Chciałem nagrać krótki film o informacji, która pojawiła się na Stoku. Tutaj Tomasz Gessner zwraca dzisiaj uwagę, że dziesięcioletnie obligacje Skarbu Państwa stałoprocentowe osiągnęły dochodowość na poziomie 7%. Na ile to jest ciekawe i ważne, to chciałbym wszystkim wskazać na to, że zakupienie obligacji, takich właśnie DS-ek dziesięcioletnich stałoprocentowych, które mają dochodowość 7%, to jest równoważne z ulokowaniem przez 10 lat na lokacie bankowej środków na 7% w skali roku i reinwestowanie w każdym roku tych odsetek, które uzyskamy, na kolejny raz na 7%. To jest naprawdę nieprawdopodobny dochodowość. My takiej rentowności nie mieliśmy. Och, to był krótki okres 2000, przepraszam, tu sobie sprawdzimy, możemy zobaczyć. To był krótki okres w 2009 roku, kiedy było to krótkie załamanie i wyprzedaż polskich obligacji przy upadłości Lehman Brothers. I to był krótki moment, kiedy mieliśmy większą rentowność. W tej chwili to jest prawie 7%. Żeby mieć wyobrażenie, co to znaczy i jak to jest ciekawa alternatywa, to powiem tylko tyle, że zrobiłem krótki wpis tutaj, że 7% to jest prawie bez ryzyka, tak, bo kupujemy obligacje Skarbu Państwa, to dla Polaków to jest niewiele instrumentów dostępnych, łatwo dostępnych o mniejszym ryzyku. To jest prawdziwa okazja. I tutaj <laughs> pamiętajmy, to podkreślam, nie mieszkania na wynajem, tak, ani inwestowanie na giełdzie będzie okazją, ale to, co jest istotne, to inwestując przez te 10 lat przy rentowności 7%, dochodowości 7%, to podwoimy sobie kapitał, prawie podwoimy sobie kapitał w tym czasie, w ciągu tych 10 lat. A żeby mieć wyobrażenie, jak trudno jest osiągnąć taką stopę zwrotu na giełdzie, to powiem tak. To znaczy, że za 10 lat indeks WIG powinien wzrosnąć z tych 54 tysięcy punktów na prawie 108, czyli powyżej 100 tysięcy. A żebyśmy widzieli, że to nie jest takie proste i takie łatwe, no to proszę zerknąć, to jest linia regresji za ostatnie 10 lat. Jak widać tutaj, <laughs> gdybyśmy kontynuowali ten trend, to wylądujemy na poziomie 80 paru tysięcy, więc to jest naprawdę bardzo fajna alternatywa. Jeżeli ktoś chce sobie kupić takie obligacje, to można je kupić na giełdzie, chociaż tam płynność jest bardzo nędzna, ale można szukać innych źródeł tak naprawdę. I jeżeli ktoś ma spokojną głowę przez te 10 lat i nie ma lepszych pomysłów na inwestowanie niż inwestowanie pasywne, jakiś fundusz akcyjny, to to jest naprawdę świetne rozwiązanie.